Jest jesienia, to jest satsumaimo.
さつまいもおいしいよ。
Satsumaimo oishi?
こっちにおいしいよ。
Mm, ja mottete. Minna ni misete. Ona wam przyniesie, pokaże. Misia sama wyrwała, tak, z polietka japońskiego. Pyszne to są bataty, są bardzo słodkie i niesamowite jest to, że jak robi się z nich jakieś frykasy, cześć, to one zaczynają być takie ciasteczkowe. W sensie, jak masz ciasteczko i dodasz tam batata, to ono się staje jeszcze bardziej takim sajano ciasteczkiem.
食べよう。
Tak, no i próbujemy, bo to jest kiarmeryką wersja właśnie satsumaimo. Hai, ikko dozo.
いい匂い。
Hai, dozo.
うん、おいしい。
Do? Oishi? Do? Mmm, satsumaimo.
どこ？うん。
No, ciasteczko.